Witamy w historii, w której sukces jest wypracowany czasem, finansami i absolutną miłością do latania. Hodowla gołębi pocztowych to nie tylko hobby, to jest zobowiązanie na całe życie. Wymaga to specyficznych działań, stałej uwagi i niemałych inwestycji w najlepszą genetykę. Pomimo wszystkich trudności, dla Petra Hrozena, któremu ta pasja towarzyszy od siódmego roku życia dzięki ojcu, jest to miłość na całe życie. Przedstawiamy hodowcę, którego gołębie należą do słowackiej czołówki gołębiarskiej, z sięgnięciem aż na najwyższą scenę olimpijską. Nauka za szybkością. Peter Hrozen budował swoją hodowlę na solidnych fundamentach linii Chytil Schellens, Herbots. Ciągłe pragnienie szybkości jednak doprowadziło go do importu dwóch najbardziej pożądanych nazwisk w europejskim gołębiarstwie: Leo Heremans i Dirk van den Bulk. Te linie, które dziś stanowią osiemdziesiąt procent jego hodowli, są znane na całym świecie ze swojej błyskawicznej szybkości i doskonałych zmysłów orientacyjnych. To są zawodnicy, z którymi Peter osiąga szczyty na wymagających trasach od stu do sześciuset kilometrów. King X Lady. Narodziny złotej generacji. Peter często mówi o tym, że stworzenie pary King X Lady było prawdziwie szczęśliwym zbiegiem okoliczności od Boga. Z tej, przez Petra nazywanej złotej pary, wyrosła generacja czempionów. Ich synowie, córki i wnukowie, łącznie czterdzieści gołębi asów, zdobyli od roku dwa tysiące osiemnastego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego piętnaście razy pierwszą nagrodę w O Z Senica, potwierdzając swoją genetyczną dominację na Słowacji. Ich zasięg jest jednak o wiele szerszy. Olympic Rival został trzecim asem narodowym S R i piętnastym asem świata. Wnuk Złotej Pary zajął piąte miejsce na prestiżowym międzynarodowym locie Algarve Golden Race dwa tysiące dwudziestego. Kolejny wnuk był piątym asem Talent Quattro Republiki Czeskiej dwa tysiące dwudziestego drugiego. Nie zapomnijmy o olimpijczyku czterysta pięćdziesiąt pięć, pierwsze asie Republiki Słowackiej i dziesiąte gołębie świata na Olimpiadzie w Rumunii dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zwycięstwo w Gotha i złoto olimpijskie. Dominację na krajowej scenie Peter Hrozen potwierdził również w locie narodowym Gotha. Memoriał Juraja Kureka dwa tysiące dwudziestego piątego. W konkurencji tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego gołębia i tysiąc dziewięćdziesiątego hodowców z całej Słowacji, hodowca Hrozen Peter plus Peter został absolutnym zwycięzcą. Ich gołąb osiągnął najwyższą prędkość, a z trzydziestu nasadzonych gołębi umieścili szesnaście. To jest mistrzowska klasa. A szczytem wszystkiego jest międzynarodowe uznanie z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, kiedy gołąb Olympic Model zdobył złoty medal na trzydziestej ósmej Olimpiadzie w Maastricht.
Był to jedyny złoty medal dla Słowacji w kategorii młodych gołębi, co podkreśliło jego wyjątkową pracę. Rodzina i wdzięczność. Peter Hrozen podkreśla, że za wszystkie sukcesy zawdzięcza nie tylko swoim mentorom, ale przede wszystkim rodzinie, synowi Piotrowi i w nie mniejszym stopniu żonie, która toleruje to wymagające hobby. Cała rodzina mu kibicuje i jak ze wzruszeniem mówi, nie ma niedzieli, żeby nie zapytali, jak to leciało. To jest ten najważniejszy silnik. Jest to również jego życiowy przekaz. Nie należy się poddawać, ale ciągle ciężko pracować, a wierzcie, że gołębie wam to zwrócą swoimi zwycięstwami.